Cześć wszystkim, nazywam się Kamil, jestem jednym z zdesperowanych grą... Poczekaj, co? Zły początek. Gramy z Dawidem oczywiście. Jesteśmy zdesperowani gromowładni.
Tak, no. Dobra, i jak zresztą widzicie, to w naszym teamie ja gram Władimirem, Tomek gra Garenem, a Kamil gra Sejuani.
Tak, właśnie ja gram Sejuani, nie potrafię grać Sejuani, ale to już pokazałem na poprzednich odcinkach. A to jest, jak zresztą widzicie, ranked. Tutaj są dwa teamy. Ciekawe, którym my jesteśmy.
I przeciwny team ma cheaty, więc strasznie.
I reportujcie ich, mają cheaty. Uważajcie na nich. Tak, materiał na przyszłość.
Za każdym razem, gdy z kimś przegrywam, to ja wiem, że on ma cheaty, bo jest lepszy ode mnie.
Nie, nie jest lepszy od ciebie, po prostu ma cheaty.
No i przez to jest lepszy ode mnie.
No, dobra. <laughs> No...
Bo jak wygrywa, to jest lepszy ode mnie, no bo...
Nie, po prostu ma cheaty. To znaczy, że jest gorszy, bo korzysta z cheatów. Cheatosów.
No ale skoro wygrał, no dobra.
Lokowanie produktu. Dobra, 100%! Ciśniemy. Boże, dawno nie nagrywaliśmy Lola. W ogóle dawno nic ostatnio nie nagrywamy ze sobą. A szybko muszę wszystko ściszyć.
Smutno.
Bam? Okej. Żebyś był w ogóle jakkolwiek słyszalny. Okej, no co?
To dzięki.
Ruby Crystal wezmę sobie, bo to jest dosyć ciekawa opcja na Sejuani. Hapsy od samego początku. <clears throat> Nie ma co iść na First Blooda, nie?
Dobra, to ja idę na dół. Nie ma, nie ma, oni mają lepszy początek od nas. Zresztą Volibear ma heala i Exhausta, więc myślę, żeby to źle wyszło. No i Garen ma smite'a.
No właśnie. A cały czas mam 83 pingu.
Więc
Utrzymuje mi się cały czas. W ogóle się nie rusza, nie wiem czemu.
ja mam 84.
To może Riot jednak.
Myślę, że Riot, wiesz, bo ostatnio też mi coś skacze.
Ani o jeden mi się nie rusza.
A mi coś tak skacze pomiędzy 60 a 80. No.
Boże, to jest nienormalne. Cały czas 83. Dobra, w sumie nieważne.
Gram Władimirem.
Gram dzikiem.
Proszę nie mylić z takim jednym człowiekiem z Rosji.
Nie znam. W ogóle jak chcecie zobaczyć tego człowieka z Rosji, to obejrzyjcie 12 odcinek Isaaca. 3 minuta i 43 sekunda.
U nas? Czekaj, to ja tego nie oglądałem, to muszę obejrzeć.
Musisz zobaczyć.
Która minuta i która sekunda, to ja sobie to zapiszę, czekaj.
3:44.
3.
3:44, no.
Dobra, to zaraz po tym nagraniu to zobaczę.
<laughs> Kurczę. Oho, ho, ho, ho. Sejuani, ty dziku.
Tylko ostrożnie na górze, bo na dole jeszcze nikogo nie ma, nie?
Okej. Ja trzymam się z daleka na początek.
Mogą...
Kurde, gdzie oni są?
Nikogo nie ma. Ale dobra, to oni będą... Dobra, woli mi się u mnie. I Kayle też jest u mnie.
Dobra, to idę. Okej. I Riven jest u mnie.
No to spoko.
Trochę mnie Riven boli.
Jak zawsze.
A Sejuani ma beznadziejną w ogóle <clears throat> animację farmienia.
Ma to ten Morgenstern, tak? Czy to, jak to się to nazywa?
Tak. Ktoś do ciebie dzwoni? Bo coś tak mi w głośnikach weszło.
Nie, nikt do mnie nie dzwoni.
To pewnie moja siostra przez ścianę. Fuck.
Spoko.
Nieprofesjonalnie bardzo.
Ja tu sobie powinienem dawać radę. Tylko muszę Q sobie ładnie zrobić, a wtedy...
No ja nie wiem. Ej, to jest w ogóle ciekawa opcja na Riven. Ona wykonuje swoje skoki, a jej przerywam te skoki w powietrzu.
Nie ma nikogo, nie ma na mojej linii nikogo, więc ostrożnie.
Okej. Ale ja widzę już ich.
O Boże.
Ginie?
Nie, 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 spokojnie, <laughs> jeszcze nie.
<laughs> Sorry, Tomek. Jak będziesz to oglądać. W ogóle co ja wziąłem?
Spoko, spoko, jeszcze nie.
Złego skilla.
Oni tutaj grają trochę pasywnie.
Tak, i w sumie mi się to podoba, bo ja mam problem z farmieniem akurat Sejuani.
Oj, oj, oj.
Radzisz sobie, bo ja chciałbym pofarmić trochę.
No spoko, radzę sobie. Nie jest najgorzej, nie? Woli miś może do ciebie iść, więc ostrożnie.
Okej. Spoko, ja mam jak uciec. Stoję niedaleko tureta zresztą. Ale beznadziejnie mi się farmi, no.
Tomek tam coś pingował. O Jezu, Tomka chyba zabijają. Zresztą nic nowego.
<laughs> Smutne bardzo.
Sorry, Tomek.
Przez całą grę będziemy przepraszać Tomka. Kurde. Robi się niebezpiecznie.
Nie ma Kayle u mnie.
Przejmują na altarę. Nic nie zrobimy.
No nie. O fuck.
Gównią nas od samego początku.
Spoko, spoko. Jeszcze się wyrobię.
We will see. No naprawdę.
Ta Kayle gdzieś zniknęła, więc ostrożnie. A nie, dobra, ona jest u mnie.
Okej, jestem. Jest u ciebie. Gałem, chodź do mnie. Riven jest cienka.
Oj, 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 oj. Jakoś się wyratowałem na szczęście. Ale może być ciężko, jeżeli oni znowu tu przyjdą.
Dobra, ona ucieknie. Nawet nie próbowałem jej ignite'ować.
Wow, ten Polini, <laughs> zobacz go.
Co jest? Nie patrzyłem, kurde, sorry.
Wbiegł. Wow.
<laughs> Mogę się zabić.
Mogłem, ale wiesz, byłem za daleko, nie?
Okej.
W ogóle gość wbiegł na mnie, ja go zegzostowałem i wbiegł pod tureta, bo miałem mało życia.
Aha. Kurde. Tak zomniliśmy ją, a ja muszę cofnąć teraz, bo mi miniony wykończały.
Oni są strasznie chciwi ci ludzie. I to może nam wygrać grę.
Zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Może to złożę.
Całkiem fajna kuleczka. Kula śniegula. Ognista.
Brakuje mi 100 golda na Hextecha.
Spoko loko.
Albo nie, zajmę sobie altarę naszą i... Ej, ej, w sumie mogę iść do ciebie, zabijemy ją. Dawaj.
Powinniśmy.
Ej, ej, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ona jest martwa.
Slowuję ją. No już umarła raczej.
Ona powinna umrzeć.
A może nie?
Umarła.
Dobra. Super, jest asysta dla mnie.
No, jest.
Nie ogarnęła. Dosyć mocno.
To jest Vladimir. Co tu się... Tomek!
O, idę tam!
Ja nie spojrzałem w ogóle.
O!
I się wycofałem, przepraszam.
Gdzie uciekasz?
Ej, ten... On... Wy jeszcze zabijecie tego Wolibera. On nie ma pewnie pasywy. Tomek, nie! Tomek!
Dobra, nie zabiję go.
Idzie Kayle, więc ostrożnie.
Okej.
Ja tu mogę wbić, ale... Dobra, nie.
A mi się w sumie kończy mana, więc w sumie nie wiem. Mam piąty level.
Więc uważaj.
To jest całkiem ogarnięcie.
Bo nie ma tej na górze. Kto tam jest na górze?
Riven.
Riven. <clears throat> Ja tu sobie spokojnie daję radę.
Bam. No ja w miarę też.
Wow, jak ja życie ściągam.
No to jest jednak Vlad. Co ona kupiła? Kilofek. No dobra. Hapsiów dużo.
Dużo, dużo.
Dużo, dużo. Szósty niedługo będzie.
Chyba tą Kayle prawie bym zabił, ale nie jestem pewny.
Idę tam.
Bo chyba ona jest chyba gdzieś tu, nie? Więc ostro. Ej, w sumie? Pomocy.
Idę! O!
Dobra, on jest nasz.
Slow. Dobra.
Jest git. Tylko w sumie jest jeden problem, tylko ja się tutaj fiduję.
No właśnie chciałem na to zwrócić uwagę, ale myślę, że nie będzie tak źle. Bo ja dostaję asysty i będę mógł sobie kupić życie. Mam ulta.
Dawaj. Przepraszam.
A chciałem dobić ją z mojego E.
Przepraszam. Nie ma Riven.
Znaczy, zadałem jej damage, ale chyba za mało.
Nie ma Riven na górze.
Okej. Mam mało w ogóle many.
A nie, dobra, ona jest tam. To spróbujemy przejść altarę.
Tylko, dobra, weźmy to. Mam manę na podbicie. A, dziku, dziku! Dziku, dziku.
Dobra, wycofujemy się.
Dobra, idę sobie na topa.
Tomek, nie. Ej, pomożesz?
Tobie? Nie. Zabijacie.
Dobra, my zabijamy.
Asysta dla mnie, dziękuję. Biorę sobie
I dla Tomka też.
To charge! Bardzo. Kurde, powolni jesteśmy. Już mam trochę hajsiwa.
Troszkę tak.
Nie wiem, czy chcę kupować tego golema.
Uwielbiam
Spirit.
Golema? Spirit. W sumie?
No tamto niebiesko.
Nie wiem.
Endurance, slow stance, patrzę.
We Vladimirze lubię to, że jeżeli długo siedzisz na linii, to i tak masz full healtha.
Tak. I mogą cię harasować, ile wlezie, a ty i tak się leczysz. Albo wymieniasz się na haras i po prostu nic nie tracisz.
Dobra, ale nie pod turetem, poza tym nie mam ulta już.
Dobra.
Ja się wycofam.
Rushuję Sunfire'a chyba. Nie wiem.
Ja trochę z nimi posiedzę tutaj jeszcze na tej linii.
To ja z tobą też. O, Ływem.
Ostrożnie.
Za 10 sekund dopiero ulta.
Spoko.
No nie spoko.
O, w mordę.
Uciekaj.
Jakoś zbytnio nie mogę. Powinni się zabić.
Nie.
Ulta masz. Uła.
Mam. Zasłonili go.
Miałeś.
Tomek nie ma szóstego! Nie, nie. Liczyłem na to.
I flashnął. Dobra, to było głupie.
Dosyć. Ale się nie zna.
W zasadzie teraz straciliśmy, no nie całą przewagę, ale troszkę.
Praktycznie przewagę straciliśmy, bo nam puszczą tureta.
Czy ja wiem?
Idę na topa.
No, pusznął. Ale ja tutaj już idę. I coś mogę poczynić, pokarać ich jakoś. Dobra, gdzie oni są? Bo bym wbił w nich. Nie, tu ich nie ma.
Ładnie, farma wzięta.
Jak oni farmią?
Na ołtarzu jest. No, całkiem lepiej ode mnie. Chociaż nie. Nikt nie farmi lepiej ode mnie. U nich.
50. Ja farmię lepiej od ciebie.
Mówię u nich. Patrz, patrz, patrz!
No dawaj, dawaj. Ja już tu jestem.
Nic nie mam jak coś. Slowuję ją, ale czy coś to da?
Kurde.
Nie! Mogę się chyba wcześniej. Chociaż nie wiem. Czy co to coś dało.
Mam ulta w razie czego. Dopiero teraz niestety.
No ja za 30 sekund. Ale skoro masz ulta, to chodźmy po tureta.
Myślę... Dawaj. O, w mordę. Dobra.
Jej! Nie ma KSD.
Niepotrzebnie ulta chyba zużywałem, ale...
No nie wiem, chyba zadałeś im damage. Nawet niezły. Chociaż nie, to robi damage, jak startujesz? Czy dopiero po czasie?
Chwila. Nie, po.
Aha. 10 sekund ulta. 5.
Spoko, spoko. Ja postaram się... Dobra, pół życia zdjąłem. No podejdź tylko. Wow. Vladimir.
Nafidowany Vladimir.
Mam.
No i super. Tomkowi nie dajemy killi, bo nie wykorzysta tego.
Tylko szkoda, że...
<laughs>
<laughs> O fuck.
O Boże, jestem hamem.
Nie jesteś, po prostu nie wykorzystam.
Nie, bez przesady, nie gra przecież tak źle.
No nie, nie.
<laughs>
Ale on też ma słaby komputer i to też jest tym to spowodowane, bo czasami ma duże lagi naprawdę. Może nie lagi, tylko zawiechy. Nie wiem, czy to było mądre, wiesz? Bo już jest Kayle.
Wyjebane.
Ja bym się radził wycofać w tym momencie.
Run, false.
O fuck.
Uciekniesz?
Tak, oczywiście.
O, a dobra, exhaust.
Wow, jak mnie gonią.
Pomóc ci coś?
Nie, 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 nie. Uciekaj stąd.
Nie.
Nie! Co ty robisz?
<laughs> Nie będziesz mówić mi, co mam robić.
A tutaj tureta nie ma. Fuck. No to już umieram.
No, już definitywnie.
Ale za... No jeszcze nie, ale...
Nie no, umrzesz.
No już umarłem.
Nie miałem nawet jak wbijać tam.
Wy tam nie wbijajcie.
Miałem jak, ale nic by to nie dało.
Nie wbijajcie, bo ta Riven składa sobie hydrę.
Co? Mam nie wbijać?
Ta Riven prawie ma hydrę, więc ostrożnie.
No, niedługo będzie miała.
Cieszę się, że Tomek składa armor i hapsy.
Golemki biorą.
W ogóle mamy dwa Sunfire'y.
No właśnie, tak zauważyłem. Ale to nie jest złe przecież.
No nie.
To wszystko nam się właśnie przyda. Dobra, mam ulta.
O, widzę, że... Ja też mam ulta. Ale Tomek nie ma. Dobra, nieważne. Ej, ej, ej. Dawaj, ultuj. Pięknie. O kurde, ale nikogo nie zabiliśmy.
<clears throat> Nie no, jak go powinien zabić.
Dobrze.
Ale sfleszowałem. <laughs> Prawie mnie wykiwał, to by było takie słabe. Ale w sumie puszujemy to. Miniony są z nami.
Aha, dobra, ty tutaj jesteś. Puszujemy to, miniony są z nami.
Miniony są z nami.
Ej, ej, ona tutaj jest.
No zabijemy.
Wbijesz nią? Bo ja bym nie chciał tego... Dawaj. <laughs> No to świetnie, że w nią wbiłeś. Dobra, dzięki. Ło. Nie mam...
Niech spada.
O, on cię może zabić, wiesz?
Co tak gra chodzi tak niepłynnie? Ja nie mogę. Lol, odpuścił mi. Zabij go, proszę cię.
Zabiłem.
Super. Tobie gra też chodzi tak niepłynnie?
Czyżby wina Riotu znowu?
Chyba tak, bo nie wiem. Nie pokazuje mi w ogóle pingu, bo mam... A nie, 86.
Ja jej chyba nie zabiję, nie?
Ma ulta chyba.
Nie.
O fuck.
Nie, nie zabiję się. Ona miała jeszcze Ignite'a, więc na pewno by się nie zabił. Wezmę sobie chyba Howling Ice. Tą maseczką.
Tomek może ją zabić, bo ma... Dobra, nie. Odpaliłem... Nie, Tomkowi brakuje tego. Speeda.
A nie, wezmę sobie jednak to.
Teraz myślę, że powinno być lepiej, ponieważ mam Relaya i to będzie ten... Slowowało ich.
Kurde, też chciałem wziąć Riala, ale czy to ma sens? Nie.
Możesz wziąć Abyssala. Myślę, że Abyssal będzie dobry.
A po co?
No, żeby zmniejszyć, no, też na Kayle.
Kayle? No nie wiem.
Ta Kayle jest słaba, składa pierwszego Nashora. Nashor Stuffa.
No. Nie, chyba jednak nie. Chyba jednak...
Dobra.
Może Frozen Hearta złożę.
Na Riven w sumie.
Ultoć?
Żeś ultnął.
Ulciłem!
Z tyłu jest. No właśnie.
Ona?
Tomek nie. Tomek.
Grrr. Gdzie tak biegniesz?
Ej, w ogóle jak to się stało, że ich tutaj nie ma? Tutaj szedł Volibear i nie ma go nigdzie. O, jest tu.
Killing spree! Nie wiem, jakoś tak znikają wszyscy.
Killing Spree? Jak to się stało, że ja nawet asysty z niej nie mam? Widocznie jej nawet nie uderzyłem.
Mój najlepszy ult na świecie.
No.
Myślałem, że jestem bliżej.
Prawie nikogo nie trafił.
Nie no, bo woli mi się, nie? Tak? Nie, tak, woli mi się.
Tak, tak. Troszkę. Tak go otarł.
Kayle była z tyłu. Miało go to spowolnić. Byłem za daleko, żeby stunować. Miniony są najważniejsze.
A co ty? Z PiSu jesteś? O nie, nie dosięgnęło.
Co ma pis do minionów? Lol.
Nie wiem.
<laughs>
No to żeś jeszcze by cię przerzucił.
Naprawdę. Tak malutko zasięgu brakowało. No i co?
Ej, ej, ostrożnie.
Jestem niezniszczalny dla nich. Prawie.
Prawie. O fuck. Ja tu mogę umrzeć. I chyba umrę.
Chyba umrzesz.
Nie, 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 idź stąd.
Nie pomogę ci.
Dobra. No to świetnie. Ja już nie żyję. Nie pomogę ci. Myślisz, żeby zonie składać? W sumie to nie byłoby takie głupie na Riven.
Tutaj nie ma zony.
Jest ten kapelutek.
Jest czapeczka.
To nie wiem, Spirit Visage? Bo w sumie dużo od tej Kayle dostaję.
Nie wiem, ja sobie robię tutaj Glacial Shrouda.
To ja robię sobie Spirit Visage. Myślę, że trochę odporności też mi się przyda.
Okej. Idę topa.
Ja też idę topa.
Boże, tyle nas łączy. Mam ulta. To jest obronione.
A ja nie.
Tylko wbijaj tutaj do nas szybko.
Tomek też bija od tyłu. Dawaj, dawaj.
A, lagi mam, kurde, jakieś dzikie.
Ultuj. Dobrze.
Tomek.
Typowy Tomek. <laughs> Nowe memy.
Widzi ult Karthusa. Fleszuje.
Tak. Tomek przeklina na materiałach. Report him.
Nie gram z Polakami. Oprócz tego, że wszyscy ludzie, których znam, to Polacy. Ej, ej, pomocy. Zabijecie go, prawda?
Chyba nie.
Prawda?
Nie. Każ Tomek.
O, heal jeszcze. Lol.
Wow, jak ja go zabiłem i kiedy?
Jest. Byłem tam.
I on też. Lol. Takie ma ściny dziwne.
Ej, uwaga, bo Riven.
Zabijamy ją, nie cofaj. Ulecz się na miniona.
No. W sumie. Ulecz się na minionach, no. Tomek zabija wszystkie miniony.
<laughs> On tego nie słyszał.
Wiem, wiem. W sumie możemy to puszować. Tylko ostrożnie, nie? Bo nie chciałbym, żeby...
No ja też bym nie chciał.
W sumie oni są za 3 sekundy, więc...
Za 3 minuty są, kurde.
Mogą nas zabić za 3 minuty. Musimy uważać.
Poczyszczę im dżunglę.
Bo są dopiero za 3 minuty.
Przerwać jej to? Ej, ja mam ulta.
Nie, nie, nie przerywaj, bo umrzesz. Oni pewnie już tam są. Wycofaj się najlepiej.
Ale chodziło mi, żebyśmy ją zabili razem. Kurde.
Sorry, mnie już tam nie ma.
Spoko. No problemu. Nie jest źle.
Kayle złożyła Hextecha. W sumie nie wiem.
O, dobra.
Ej, oni będą chyba chcieli przepuszować znowu topa.
Nie. Po co?
Tylko najgorsze jest to, że ulta mam za pół minuty.
No ja mam już ulta, ale idę sobie kupić Frozen Maleta.
A nie, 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 oni... Oni nam altarę przejmują. Tomek, nie. To oni nas bejtują.
Tumek, run! Run, Tumek!
Żaden nie wie, że Tomek ten...
Runował.
Co? Ale co runował?
No, że uciekał. Mam ulta.
Dawaj.
Najlepszy na świecie. Twój ult też zajebisty.
Wiem. Dzięki.
Nie trafiłeś jej, ale ja nikogo nie trafiłem.
Kogo nie trafiłem? Tomek, ultuj. A nie, Tomek ma ulta.
Riven.
W ogóle dobry flash.
Chodzi o to, że ten, do Riven nie doszedł ult.
Dobra, to ja dół puszuję. Skoro woli miś nie ma... Jak Tomek go zabił?
Nie wiem, bo akurat mi się ścięła gra. Ale już chciałem flashować i wskoczyć na ten.
Debil. Debil.
Debil. Głupi Polaczek. Nigdy już więcej nie będę grał z Polakami.
Kaylee jest u mnie. W sumie idę przejąć Haldary.
Okej. Riven w sumie. W sumie idę przyjąć ich Riven.
Nie, w sumie... Dobra.
Idę przyjąć im altarę. Ha, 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 ha. Co ten tańczy szalony taki?
Odczują... No bo to jest Vladimir. A.
Mam ulta za 10.
I dodatkowe... Ja ulta mam za 40.
To ja mam lepszego ulta, bo ma tylko 74 sekund cooldownu.
Przepraszam bardzo, ja mam 101,25.
Ciota. Patrz, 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 patrz!
Ej, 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 co? Sorry, nie widziałem. Chcesz ją?
No?
Nie wiem, czy się opłaca, w sumie oni już tam są.
Zawsze się opłaca zabijać.
Powiedz to Putinowi.
Nie, nie powiem mu tego.
<laughs>
Boże, smutno bardzo. Putin płacze.
Wyobrażasz sobie, żeby... O Jezu.
Czy co wyobrażam, że Putin płakał? Tak, obejrzał najnowszego Isaaca. Tutaj wstawię adnotację.
Dobrze, Tomek.
Biegnę! Hasz, nie muszę nawet. Zabijasz.
Oczywiście.
No nie tak oczywiście.
Było blisko, żebym umarł, ale...
Jesteś cienki Polek. <laughs> Bo rozumiesz, bo Polaczek.
Polek. O Boże.
<laughs> Tak się śmieją gołębie.
Widzę, że poziom żartów się nie poprawił od ostatniego odcinka Lola.
Chyba nie.
Niestety.
Na szczęście.
Ej, ej, co tak Kayle? W sumie dobra, nie obchodzi mnie to.
Nie obchodzi mnie to, muszę puszować.
No ja idę puszować właśnie. Executed. Ale dobra, surrender.
Idziesz?
Surrender. Poszedł.
GG! Jej! Wygraliśmy! Spektakularne zwycięstwo!
No. Tak, bardzo spektakularny.
Dobra, Dawid, żegnaj się.
Spektakularny. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. To byłem ja.
To był Dawid. A to byłem ja! Cześć wszystkim, dobranoc, do smacznego i w ogóle do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!